Maria Konopnicka patronką Technikum w Biedrzychowicach.
Postać wybitna i przede wszystkim patriotka.
Wyjątkowy koncert w Zdrojowym Teatrze Animacji.
To było coś niesamowitego.
3 listopada w Galerii Karkonoskiej odbędzie się Muzyczny Czwartek.
O godzinie 16 zapraszamy ponownie.
Dzień dobry Państwu, jest 31 października, poniedziałek. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. 28 października odbyła się uroczystość nadania imienia Marii Konopnickiej Technikum w Biedrzychowicach. Był to ważny moment dla całej społeczności szkolnej.
W czerwcu zrobiliśmy głosowanie. Młodzież, nauczyciele, pracownicy, rodzice zdecydowani zagłosowali za tym, żeby Maria Konopnicka ponownie wróciła do nas. Postać wybitna i przede wszystkim patriotka, a na to kładziemy wielki nacisk w kształceniu naszej młodzieży.
Zdobytą wiedzę i umiejętności jak najlepiej wykorzystywać w dalszym życiu.
Uczestnicząc w takich uroczystościach, uczycie się szacunku do tych najważniejszych wartości. To pięknie, że macie sztandar, gratuluję, bo macie swoją tożsamość. Sztandar to tożsamość, imię to tożsamość. To jest ta misja, wizja, tożsamość, która będzie i może Wam zawsze, nawet w trudnych chwilach, wyznaczać te najważniejsze kierunki w życiu. Pamiętajcie o tym, czego się tutaj nauczyliście i wybraliście dobrą szkołę.
Wybrałbym drugi raz tą szkołę, ponieważ mamy pracownię bardzo dobrze wyposażoną i jest naprawdę fajny klimat.
Co Ci się najbardziej w niej podoba?
To, że mamy bardzo przystosowane praktyczne zajęcia. Na górze mamy centrum praktyk, gdzie mamy kuchnię, mamy salę konferencyjną, gdzie hotelarze mogą swoje umiejętności wykorzystywać.
Praktyki są na pewno bardzo profesjonalne. Mamy bardzo duże możliwości.
Mamy wielką możliwość wyjazdu na zagraniczne praktyki i nawet w Polsce mamy dosyć duży, szeroki zakres praktyk.
Niezwykłe miejsce, niezwykła szkoła. Zawsze tutaj stanowiła przykład, jak może się rozwijać szkolnictwo branżowe i techniczne. Nie dość, że to jest urocze, niezwykle urocze miejsce, zabytkowe i przy tym wszystkim pięknie odremontowane, odrestaurowane, to jeszcze prowadzi kształcenie w zawodach bardzo dzisiaj poszukiwanych na rynku pracy.
Kształcimy młodzież jako technika informatyka, technik logistyk, technik Gastronomii i żywienia oraz technik hotelarstwa. Są to zawody na tym terenie bardzo poszukiwane, bardzo prestiżowe i mówiące o tym, że młodzież znajdzie pracę, co widać już po praktykach, które uczniowie odbywają na terenie właściwie całej Polski, ale również za granicy. Natomiast mieszkamy w takiej okolicy, gdzie mamy Świeradów, Szklarską Porębę, Zamek Czocha i tam nasi uczniowie zdobywają swoje szlify.
W Zdrojowym Teatrze Animacji odbył się wyjątkowy koncert z udziałem muzyków z Polski, Czech i Niemiec.
Jest to projekt trzech państw: Niemiec, Czech i Polski. Oczywiście głównym organizatorem jest strona niemiecka. My zostaliśmy w tym roku po raz pierwszy zaproszeni do tego projektu. Bardzo się cieszymy, że nasza młodzież może w tym projekcie uczestniczyć.
Das ist für uns ein sehr wichtiger Abend, weil mit wenigen Proben sind Musiker aus drei Ländern gekommen. Und wenn man sieht auf der Bühne, das sind lauter Kontraste. Die Musikgruppen, das sind drei Generationen. Stilrichtung reicht von Barock bis zu Hardrock. Und das alles spricht eine gemeinsame Sprache. Und die Sprache ist die Musik.
Bardzo się cieszymy, właściwie nasza czeska grupa z Ústí nad Labem, że możemy wziąć udział w tym koncercie i naprawdę to ważne, bo właściwie nasze dzieci zrozumiały, że słowa dzielą, języki dzielą, ale ta muzyka jakoś wszystkie te grupy łączy. Tak, to jest to słowo.
I didn't think I can do this. It was so good to do this.
Ja mam nadzieję, że to będzie fantastyczna tradycja dla uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej tutaj w Jeleniej Górze. To było coś niesamowitego, połączenie rozmaitej muzyki, różnych stylów, kompozytorów, a także połączenie muzyków z trzech różnych krajów, których połączył jeden wspólny język, muzyka. To jest fantastyczne.
A kolejny koncert z udziałem uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej odbędzie się 3 listopada o godzinie 16 w Galerii Karkonoskiej. Organizowany jest on przez Państwową Szkołę Muzyczną oraz Karkonoską Agencję Rozwoju Regionalnego.
Serdecznie zapraszam w czwartek, 3 listopada o godzinie 16 do Galerii Karkonoskiej na ulicy 1 Maja 27 na kolejny fantastyczny koncert pod nazwą Uczeń i Mistrz. Występować będą nauczyciele oraz uczniowie ze Szkoły Muzycznej w Jeleniej Górze. To właśnie nasi zdolni uczniowie, młodzież z Jeleniej Góry i z okolicy ma możliwość nabierania bardzo cennego doświadczenia scenicznego. Ma możliwość zaprezentowania swoich umiejętności, swoich talentów. Dla nich to jest naprawdę, dla nas również, ogromne przeżycie. Nabierają tego doświadczenia, tej wprawy, żeby później występować już na dużych salach, na audytoriach, filharmoniach, żeby tam już w pełnej oprawie muzycznej prezentować swój talent.
Przygotowaliśmy dla Państwa jeszcze dwie informacje. Grzegorz Stankiewicz kandydatem Szymona Hołowni do Sejmu RP 27 października we Wrocławiu. Przedstawiciele Polski 2050 ruchu Szymona Hołowni zaprezentowali swoich dolnośląskich kandydatów do Sejmu na najbliższe wybory parlamentarne. Wśród nich znalazł się kandydat z Jeleniej Góry. Grzegorz Stankiewicz jest kandydatem Polska 2050 z okręgu jeleniogórsko-legnickiego wraz z Janem Wojtowiczem. A 5 listopada tego roku zapraszamy wszystkich zainteresowanych do Łomnicy na turniej szachowy o Puchar Wójta Gminy Mysłakowice. Zapisy i weryfikacja ruszy o godzinie 9, start zaplanowano o 10, a szczegóły znajdą Państwo na facebookowym profilu Klubu Szachowego Jelonka Jelenia Góra. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w poniedziałkowym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę. Dobrego popołudnia życzę. Do zobaczenia.